Tak, to jest dobre miejsce, aby czcić święto niepodległości. Bo tylko wtedy mamy świadomość tego, że niepodległość jest darem, wielkim darem, który otrzymaliśmy od tych, których już nie ma. Nie ma ich fizycznie, a, ale przecież oni głęboko żyją w naszych sercach. To jest dobre miejsce, aby uświadomić sobie ten wielki ciąg wydarzeń, które rozpoczęły się w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym wraz z chrztem ziem polskich i które ciągnęły się przez ponad tysiąc lat. Szanowni Państwo, naród to jedna wielka wspólnota pokoleń. To jest dobre miejsce, aby obchodzić święto niepodległości.
Przywołuję obrońców ojczyzny i granic państwa, którzy u progu niepodległości nie zawiedli i swoją bohaterską postawą i poświęceniem uchronili Rzeczpospolitą od klęski. Do was wołam, Orlęta Lwowskie, obrońcy Lwowa i Galicji Wschodniej, żołnierze Błękitnej Armii, generała Józefa Hallera, powstańcy wielkopolscy, generała Józefa Dowbora Muśnickiego oraz uczestnicy trzech powstań śląskich. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego z pól bitewnych wojny z Rosją bolszewicką spod Lwowa, Zadwórza, Warszawy, Komarowa i znad Niemna. Stańcie do apelu.
To jest dobry sposób obchodzenia Święta Niepodległości. To jest połączenie tej części instytucjonalnej, świeckiej z tą częścią ważną, istotną, bo częścią sakralną. Nasze życie, kiedy planujemy, to życie składamy na ofiarę tak naprawdę żyjących, ale także składamy na ofiarę, aby żyć wiecznie.
Do Was zwracam się potomni, zgromadzeni tu na cmentarzu wojennym w Łowczówku. Niech imiona poległych zapadają w nasze serca i umysły. Niech staną się oni wzorcem w wypełnianiu naszych powinności wobec Ojczyzny. Niech żołnierz polski i jego bohaterskie czyny będą dla nas przykładem wierności przysiędze w imię Boga, honoru i Ojczyzny. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci! jedenastego listopada to jest dobry dzień, aby świętować Święto Niepodległości. jedenastego listopada to jest dzień, w którym marszałek Józef Piłsudski otrzymał władzę wojskową, wojenną i tylko taką. To powinno nam uświadamiać, że jedenastego listopada to jest początek drogi. Dla Europy to był koniec wojny światowej. Dla Polaków jedenasty dzień listopada był początkiem walki o niepodległość. Tak, jedenastego listopada był początkiem walki o niepodległość. Rozpoczęły się walki o Lwów, rozpoczęły się walki w Wielkopolsce, rozpoczęły się walki na Śląsku. Szanowni Państwo, Święto Niepodległości, dzień jedenastego listopada, to jest wielkie wyzwanie. To wyzwanie stoi również przed nami dzisiaj.
Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa! Ładuj! Salwo! Pa!
Parlamentarzyści ziemi tarnowskiej pan Michał Wojtkiewicz i Włodzimierz Bernacki.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Grają im surmy, nie huczy im róg, a śmierdzi pod stopy się miota. Lecz pierwszy w szeregu podąża na bój, piechota ta szara piechota. Lecz pierwszy w szeregu podąża na bój, piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.